Siemanko, z tej strony fanmilek, witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim nowym formacie na tym kanale, w którym po prostu będę przedstawiał wam różne YouTube'owe newsy. Będzie to w sumie to samo, co robiłem wcześniej na swoim kanale, tyle że po prostu teraz będzie to trochę ciekawsze, będą fajne przejścia, animacje i tak dalej, także myślę, że takie filmy wam się z pewnością spodobają. Zanim jeszcze zaczniemy, no to oczywiście koniecznie strzel suba z dzwonem, aby po prostu nie przegapić kolejnych materiałów oraz wpadnijcie również na mojego Instagrama, gdzie dodatkowo możecie mi podsyłać pomysły na kolejne filmy, czy też w ogóle jakieś inne newsy, dzięki czemu po prostu możecie pojawić się w odcinku, no a ja po prostu będę mógł dla was nagrywać więcej materiałów. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowym konflikcie, jaki nastąpił między zawodniczką Fame M M A, czyli Lil Masti, a właśnie włodarzami. Porozmawiamy sobie również o Mini Majku, który ostatnio odwalił dosyć słabą rzecz, ale na szczęście się z niej wytłumaczył. Oraz porozmawiamy sobie o konflikcie Nitrozyniaka ze Szpakiem, który niedługo może dojść do skutku i to tak naprawdę. O subskrypcji już powiedziałem na początku, aczkolwiek jeszcze tutaj was na szybko zachęcę do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem oraz do napisania jakiegoś ciekawego komentarza, a my myślę co? Lecimy sobie już z materiałem. Także pierwszym newsem w tym odcinku będzie konflikt Lil Masti z Fame M M A i myślę, że jest to chyba jedna z grubszych afer, jaka pojawiła się od kiedy w ogóle Fame M M A powstało. W całej aferze chodzi o to, że po prostu na pierwszej konferencji gali Fame M M A dziewięć, która jak wiecie będzie za jakiś około miesiąc, wszystko zaczęło się od tego, że Boxdel na właśnie tej pierwszej konferencji wypowiedział się po prostu na temat Lil Masti, która jak pewnie pamiętacie walczyła już właśnie na Fame M M A i mało tego posiada ona mistrzowski pas. Boxdel między innymi powiedział tam o tym, że miała ona się pojawić na tej gali, która miała być teraz, ale nie udało się im dogadać finansowo, ponieważ Lil Masti żądała jakichś horrendalnych kwot, no i dla federacji było to po prostu nieopłacalne. Ponadto nasz potężny włodarz ogłosił także, że pas, który posiada Lil Masti aktualnie, czyli ten, który wygrała na właśnie poprzedniej gali, na której walczyła, zostanie jej odebrany, ponieważ po prostu nie walczyła ona ponad rok, więc że tak powiem z, z jakiegoś tam tytułu ten pas musi zostać odebrany, ponieważ tak jakby nie został on obroniony.
Złożyliśmy naprawdę bardzo atrakcyjną propozycję e, dla Anieli. E, no ale jej żądania były e, tak wielkie, tak przekraczające przyjęte przez nas normy i standardy wypłat oczywiście, że no nie udało nam się znaleźć wspólnego języka. Było to po prostu niemożliwe.
Po całej konferencji w internecie wybuchła dosyć duża burza, no a po prostu Masti odwołała się do wszystkiego na swoim Instagramie, gdzie powiedziała, że generalnie to, co powiedzieli włodarze, nie jest prawdą, a także zapowiedziała, że nagra materiał na ten temat. Po tym, co napisała Lil Masti na Instagramie, odpowiedział jej Boxdel na swoim Instastory, który w skrócie ją wyjaśnił, ale tak naprawdę nie przedstawił on żadnych konkretnych argumentów, po prostu powiedział, że żądała ona tam horrendalnych kwot, ale że była w stu procentach dobrze traktowana przez federację, więc tak naprawdę nie wie, o co ona się tak naprawdę czepia.
Propozycje twoje finansowe, no to były chore, nie chore, no były, to była chora kasa. No, ja nie wiem jak, czy...
Pieniądze, które ty e, chciałaś za walkę, to były, to były kwoty, które totalnie odbiegały od jakichkolwiek norm i standardów e, płacenia zawodnikom przez e, Fame M M A.
No a to, co się odwaliło później, myślę, że chyba zaskoczyło wszystkich, ponieważ nie dość, że Lil Masti wrzuciła materiał na swój własny kanał, to jeszcze dodatkowo wystąpiła na filmie Sylwestra Wardęgi, który pobił wszystkie rekordy na jego kanale i w cztery godziny zebrał ponad sześćset tysięcy wyświetleń. W samym materiale możemy dowiedzieć się między innymi o tym, jak to wszystko wyglądało z perspektywy Lil Masti. Powiedziała ona tam między innymi o tym, że faktycznie zaproponowała ona dosyć dużą kwotę, ale wynikało to z tego powodu, że włodarze zaproponowali jej kwotę, która jej zdaniem była zdecydowanie za mała. Wtedy właśnie Lil Masti zdecydowała się zaproponować jakąś horrendalną, wręcz niemożliwą kwotę, ale powiedziała, że ta cała kwota była do uzgodnienia, także no, że tak powiem, chciała pójść włodarzom na rękę, ale oni się z nią nie chcieli dogadać.
Od razu tutaj mówię, że ta kwota była powiedziana, ale od razu było powiedziane, że my wiemy, że to jest nierealne mhm. i spotkajmy się gdzieś po środku. Bo jeśli na spotkaniu ja dostaję informację, ba- skrajnie niską kwotę, no to negocjacyjnie my mówimy, że przychodzimy ze skrajnie wysoką, ale wiemy, że to jakby jest nierealne, więc spotkajmy się po środku.
Mało tego, jeden z właścicieli Fame M M A w jednym z wywiadów powiedział, że podczas negocjacji z Lil Masti podobno wstał i wyszedł z sali, w której rozmawiali, więc no, jest to trochę nieprofesjonalne podejście. Z drugiej jednak strony Lil Masti, jeżeli faktycznie zarzuciła jakąś horrendalną kwotą, to mogło to ich wprowadzić w osłupienie, no ale jednak też nie ukrywajmy, że skoro ona twierdzi, że chciała jeszcze negocjować, no to wystarczyło przy tym stole zostać. Jeśli chodzi o moje zdanie na ten temat, no to ja na ten moment jestem bezstronny, a jestem tutaj bezstronny z tego powodu, że tak naprawdę nie wiemy jeszcze, co się tutaj dalej rozwinie, czy Lil Masti ma rację, czy Federacja ma rację. Moim zdaniem obecnie jestem troszkę bardziej po stronie Lil Masti, ponieważ to, co ona mówiła w tym wywiadzie z Wardęgą, wydawało się być faktycznie szczere. No a jednak Fame M M A kieruje się tutaj jakimiś takimi dziwnymi argumentami, że na przykład pas, który ma Lil Masti, kosztował dziesięć tysięcy złotych i jest to podobno duża kwota. Okej, zgodzę się z tym, że jest to duża kwota, ale wydaje mi się, że dla takiej federacji jak Fame M M A nie jest to aż tak duża kwota, przez którą mogliby nawet zbankrutować. Oczywiście koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat i po czyjej jesteście stronie, a my już przechodzimy sobie do kolejnego newsa z ostatnich dni. Ostatnio była dosyć gruba afera związana z Mini Mike'iem, który na jednym z ostatnich filmów Trąby po prostu spał. Generalnie cały film polegał na tym, że tam przyszła jakaś pani i malowała sobie jakimś tam piaskiem, no i generalnie cała ekipa to oglądała i mówiła: wow, jakie to jest niesamowite. Jednakże głównym obiektem tego filmu stał się Mini Mike, który przez cały film dosłownie przysypał na kanapie, po czym w pewnym momencie po prostu wstał i wyszedł. Ta sytuacja naprawdę mocno wzburzyła widzów ekipy, no i w sumie to się nie dziwię, no bo wiecie, jakaś babka specjalnie przyjeżdża do nich, pokazuje im to, co potrafi, no i jednak zdaje sobie pewnie sprawę z tego, że występuje przed milionową publiką, a chłop po prostu wstał I sobie wyszedł. Po tej sytuacji na Mini Majka wysypała się naprawdę spora fala krytyki, na szczęście chłop się ogarnął i w jednym z ostatnich materiałów po prostu przeprosił zarówno Trąbę, jak i widownię, co moim zdaniem jest bardzo spoko posunięciem i naprawdę chciałbym, żeby każdy twórca postępował właśnie tak jak Michael. Ostatnim tematem, który poruszymy sobie w dzisiejszym filmie, będzie konflikt Nitra ze Szpakiem. Jak pamiętacie, niedawno Nitro wypowiadał się na temat Szpaka na live'ie, później niszczył jego płytę, no, no i generalnie było trochę dymów z tym związanych. Później Szpaku nawinął o Nitrozyniaku w swojej piosence, no i ogólnie można powiedzieć, że chłopaki mieli taką mini dramę, mini konflikt. W pewnym momencie przyszła Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, no a jak wszyscy dobrze wiedzą, podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wielu youtuberów po prostu angażuje się w taki sposób, że na przykład daje na licytację jakieś swoje ubrania, koszulki i tak dalej. Nitro wymyślił, że nagrodą właśnie za wygranie jego licytacji będzie po prostu spędzenie z nim dnia, przejechanie się jego samochodem i tego typu rzeczy. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że udział w licytacji wziął właśnie Szpaku i mało tego, chłop to wygrał. Szpaku przekazał dziesięć tysięcy złotych za to, żeby po prostu wziąć udział w dniu z Nitrozyniakiem. Kiedy Nitro się o tym dowiedział, to zapytał się na swoim Instastory, jakie buty kupić, żeby móc jak najszybciej biec. No myślę, że możecie się domyśleć dlaczego. Jeśli chodzi o moje zdanie na ten temat, co tam się stanie, no to wydaje mi się, że raczej nie, nie dojdzie między nimi do większej spiny, no bo jednak chodziło o akcję charytatywną i wydaje mi się, że zarówno sam Nitro, jak i Szpaku nie chcą robić jakiejś szopki, żeby po prostu to źle nie wyglądało. Moim zdaniem będzie to troszkę wyglądało tak jak na Fame M M A, czyli że chłopaki po prostu się spotkają, zbiją pionę, pogodzą się, pogadają, no i po prostu spełnią fajnie dzień. A najlepsze w tej sytuacji jest chyba to, że sam Nitro mówił, że właśnie planuje nagrać vloga z tego dnia, także generalnie wydaje mi się, że ten vlog będzie naprawdę bardzo ciekawy. Dobrze, także w tym materiale to by było już na tyle. Oczywiście koniecznie podsyłajcie mi kolejne newsy na mojego Instagrama, aby po prostu filmów było więcej. Strzelcie suba z dzwonem, strzelcie łapeczkę w górę, a my widzimy się już w kolejnych materiałach. Do następnego, no i siema!